Poranek to taki moment w ciągu dnia, w którym to planujesz, w którym nabierasz sił. Poranek z czasem seniora ma na celu pobudzić, zmotywować i zainspirować Cię do działania. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i będę Ci towarzyszyć w każdym z tych poranków. Zatem zachęcam do oglądania. Już teraz proszę Cię także o subskrypcję, o wciśnięcie na dzwoneczek, a będziesz na bieżąco z tym wszystkim, co dzieje się na moim kanale. Zaczynamy! Witam Was bardzo serdecznie w tym kolejnym poranku. Dzisiaj będzie trochę o ambicji, trochę o pracy i to wszystko razem ze sobą połączymy w jedno, zatem zachęcam do oglądania do samego końca. Dzisiaj naszym przewodnikiem w tym dzisiejszym poranku będzie Ralph Emerson i właśnie powiedział on kiedyś słowa. Bez ambicji człowiek niczego nie rozpocznie. Bez ambicji człowiek niczego nie rozpocznie. Bez pracy nie skończy. No i właśnie w ten oto sposób połączyliśmy ambicje z pracą. Ja tutaj um, chciałabym zamienić to słowo ambicja, bo myślę, że ono jest jakoś źle kojarzone yy, i może nam się źle kojarzyć. Chciałabym tutaj zastąpić słowo ambicja słowem pasja. Bez pasji człowiek niczego nie rozpocznie. Bez pracy niczego nie skończy. Myśląc o tych słowach, yy, przypomina mi się, kiedy pisałam pierwszą książkę. Yy, Pamiętam, że pracowałam wtedy normalnie na etacie, normalnie osiem godzin chodziłam do pracy. Yy, Przychodząc z pracy, yy, wykonywałam czynności dnia codziennego i dodatkowo wieczorami właśnie pisałam swoją pierwszą książkę. Bez pasji, bez pasji prawdopodobnie nie zaczęłabym jej nigdy pisać. Nie byłam nigdy mm, wspaniała z polskiego. Nigdy nie czułam się silna w tym, żebym mogła w ogóle jakąkolwiek książkę napisać. Natomiast pasja, chęć niesienia pomocy, zainteresowanie tematem starzenia się było na tyle silne, że właśnie podjęłam ten wysiłek, podjęłam tą próbę, czyli tak naprawdę właśnie dzięki pasji zaczęłam coś robić, coś nowego, coś, czego wcześniej nie robiłam, co było zupełnie nowe dla mnie. I rzeczywiście pod tymi słowami bez pasji człowiek niczego nie rozpocznie, mogę się obiema Mogę się po prostu pod nimi, pod, pod tymi słowami podpisać. Bez pasji człowiek niczego nie rozpocznie, więc ja rozpoczęłam swoją przygodę z wydawnictwem. Wtedy oczywiście nie miałam pojęcia, że ta przygoda tak się przemieni, że właśnie teraz będzie wydawnictwo czas myślnik seniora kropka p l. Natomiast y, dzięki pasji rozpoczęło się coś nowego w moim życiu. Natomiast dzięki pracy, dzięki temu, że ja codziennie siadam do, wykona- do jakby zaplanowanych przeze mnie działań, dzień w dzień robię kolejne kroki, kolejne kroki i kolejne kroki do tego, żeby właśnie iść do przodu, żeby się nie zatrzymywać, żeby ciągle pomagać, żeby ciągle być gdzieś w trendach, żeby, żeby dawać więcej z siebie, no to tutaj już pasja nie wystarczy. Tutaj potrzebna jest ciężka praca. Często młodym wydaje się, że wystarczy mieć pasję. No lubię coś robić i, i tyle. A później to już jakoś, nie wiem, ktoś mnie znajdzie, ktoś mnie zauważy, ktoś zobaczy, że robię, robię wartościowe rzeczy i y, moja pasja nagle zamieni się w coś wielkiego, w coś olbrzymiego. Może czasem się tak zdarza, ale to są jakieś pojedyncze przypadki. Najczęściej właśnie droga pasji, która zaczyna się właśnie w momencie, kiedy żywimy jakąś chęć do wykonywania czegoś, ona się zaczyna od pasji, ale później skierowana jest i kręci się tak naprawdę wokół ciężkiej, codziennej pracy. Zachęcam dziś każdego z nas, każdego z nas zachęcam do tego, żeby się pochylić nad tymi słowami. Czy nie jest tak, że właśnie pasja coś zaczyna, a praca coś kończy, coś rozwija? Zachęcam Cię dziś także do tego, żeby się zastanowić, czy przypadkiem w Twoim życiu nie było takiej rzeczy, takiej pasji, e, która właśnie Ci się wydawała bardzo cenna, bardzo wartościowa, ale gdzieś w ciągu życia po prostu ją zaprzepaściłeś, e, zapomniałeś o niej, wyleciała Ci z głowy.
Dzisiaj zachęcam Cię do tego, odśwież swoje pasje, zetrzyj kurz z nich i zacznij ciężko nad nimi pracować. Tak naprawdę nie wiadomo, gdzie to Ciebie i mnie zaprowadzi. Póki co wiem, że moja pasja doprowadziła mnie do wydawnictwa, doprowadziła mnie do powstania Akademii Czas Seniora, która właśnie proponuje kursy, szkolenia, warsztaty. Moja pasja doprowadziła mnie do bycia na YouTubie, do nakręcania filmów właśnie na YouTube, do bycia w mediach społecznościowych. Do tego doprowadziła mnie pasja, ale poprzez ciężką pracę. Zatem pasja i praca to jest coś, co musi iść ze sobą niemalże w parze, być ze sobą nierozłącznie, żebyśmy mogli robić te kolejne kroki w naszym życiu. To wszystko w tym dzisiejszym poranku i o poranku. Zachęcam do tego, że jeżeli może jesteś po raz pierwszy na moim kanale i może po raz pierwszy słuchasz tego właśnie poranka, także zachęcam Cię do tego, żeby zostawić łapkę w górę, jeżeli podobał Ci się ten film. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do wciśnięcia na dzwoneczek i widzimy się oczywiście już niebawem. Pozdrawiam bardzo serdecznie i życzę Ci dobrego dnia, pełnego pasji i pracy. Tego, tych dwóch elementów Ci dzisiaj życzę. Pozdrawiam serdecznie, Małgorzata Kospin. Pa, pa.